Znaczy, no, może jak widać, może nie widać, ale już mam tych parę lat właśnie kariery zawodowej w różnych miejscach. No ale nigdy się, można powiedzieć, dobrze nie czułem w żadnej roli. Tam byłem redaktorem serwisów internetowych, takich branżowych związanych z budownictwem, logistykiem w firmie produkcyjnej. Też nawet miałem epizod pracy fizycznej. Robiłem dachy metalowe w Kanadzie. Ale <laughs> także szukałem właśnie swojego miejsca. No i właśnie ciągle mnie jakoś tak ciągnęło do programowania, tylko to wiadomo, żeby się nauczyć chociaż dobrze, chociaż jednego języka, trzeba na to poświęcić bardzo dużo czasu, no jakoś zawsze tego czasu było za mało. I no teraz jak niedawno, właśnie parę miesięcy temu wróciłem z tej Kanady do Polski, to no, miałem trochę więcej czasu wolnego i postanowiłem właśnie, że sobie muszę po prostu czegoś się takiego właśnie nauczyć, spróbować.
Mhm.